Jak gdzie to leży?
dwadzieścia F P S-ów. Nie wiem, w Kaprysowie jestem, zaraz zobaczysz. Co to kurwa jest? Bestia? Jednorożec. Jednorożce zabijam, chyba jestem w Equestrii.
O.
Lol, babeczka. Co to jest? Co my tu mamy? Mm, chujowe. Dzikie kwiatuszki. Ja pierdolę, te szatańskie kwiaty mnie zabiją.
Mhm.
Jezu, słonecznik. Ja pierdolę.
A kogo?
Equestria jest jednak niebezpieczna.
Eee, bo tam było coś z Equestrią. Oni takie co ten, no, żarta zrobili.
No ja się chyba albo naćpałem, albo wylądowałem na Śląsku, albo w Equestrii.
No właśnie. A co jest tam na kucyki?
No chyba, nie wiem, to jest... Jezu, jej mi się mordercze.
Zdradza cię strach.
Aha. No właśnie widzę, jak tutaj strach wszystkich zdradza.
Siły wroga! Podnieś broń!
<laughs> Twilight, zostaw mnie w spokoju! Jezu, muszę się wycofać. Mordercze jednorożce! You not pass, Jezu!
Umarłeś.
Muszę zaczekać. Zranili mnie!
No właśnie, zaraz umrę.
Weź udostępnij ekran.
Średnio mogę. W T F, co te jednorożce mi robią? A, bo tu boss jest! Celestia po mnie przyszła. Zabili mnie? Nie, żyję.
To
Jednorożec mnie kopie w dupę. Weź coś z tym zrób.
ukaż ekran, to ci powiem.
Jezu, zabiłem Celestię.
Poległ potężny przeciwnik!
Tak, kucyk. Już ci udostępniam. Co ja dostałem? Obrażenia większe. Czekaj chwilę. Masz, udostępnij ekran. Rozpocznij. Widzisz coś?
Czekaj. No.
Lol, jaka mapa.
No właśnie widzę. Jaka grafika.
Przed chwilą walczyłem z Celestią.
Zdychać, kurwa. Osiągnięcie, nie ma litości.
<laughs> Jeszcze tak młeka z tęczą. <laughs>
<laughs> Czekaj, to coś mi daje w ogóle? A tak sobie strzelę zdolność i chuj. Gdzie iść? Co to jest? Coś wziąłem. Obrażenia. O, spoko. Weź to ogarnij. Znowu mordercza misia.
Nieprawda.
Znowu Twilight.
Nieprawda.
Rozdupcyłem ją.
Gdzie to pisało?
Co pisało?
Puchaty fioletowy jedno.
To fioletowe takie ładne, no to co? Co innego? No chyba nie Rainbow Dash. Bones, bones, bones.
Co to wypadło?
Gdzie?
No to ciastko co było.
To jest taka kula zdrowia.
Aha.
Jest. Patrz, jest Pinkie Pie, niestety umarła. Więcej Pinkie Pie.
No. Tak to wygląda. Wesoła polana i ślady krwi.
<laughs> Ja pierdzielę. Eee, ty ogarniasz, Diablo. Co tu trzeba zrobić właściwie?
Co? No przecież piszę.
No. Znajdź razem Dulgina.
No.
Nie, to chyba nie jest do tego świata.
No nie. Ale to jest ukrytna mapa. <laughs> Znaczy ukryta mapa.
No, no.
Zemsta!
<laughs> Zemsta.
Potężny cios.
Traktuję cię jak starszą siostrę. Czy to źle?
Nie, ale nie licz na radę w kwestii mężczyzn.
Ja pierdolę.
No wiesz, nie, nie miałam, to znaczy, no nie wiem, co mam powiedzieć.
<laughs> Słyszałeś to?
Co?
Nie, nie, no ja nie wiem, co mam powiedzieć. O, widzisz kury?
Kury. No, kury.
Zdychaj, Twilight, nie przejdziesz. Nie zdasz tego egzaminu.
Czemu zabijasz kury?
Bo są śmiertelnymi wrogami moimi. Grzyby. Właśnie tego się ostatnio napierdalałem.
Serio?
Ze względu na co, to, co teraz widzę, to bardzo prawdopodobne.
Prezenty!
Misie. Gdzie? Twilight won. Kurwa! <laughs> Jebło.
Zdychać, kurwa. Eee, trzydziesty drugi.
I co ci to da?
Pancerz ostrzy. Co ja dostałem za fanty?
Boruwa.
Chujowe, e, chujowo, chujowe. Chujowe, chujowe. Resztę sprawdzałem, wszystko jest chujowe. Eee, Bones, bones, bones. Ale co ja mam te wszystkie chmurki włączyć, czy jaki chuj? Jezu, znowu to samo.
O.
To tylko przedsmak.
Ciekawe czego przedsmak. Jaki tu jest w ogóle boss tego całego burdelu?
Ja nie wiem.
Ale ja się zaraz dowiem.
Mm. No, no fikuśny.
Bestia. Różowy jednorożec.
Kury!
No właśnie morduję.
Czemu ty kury dobijesz?
Kury, kwiaty, konie. Trzeba wszystkie te tęcze aktywować, może da mi to coś, cokolwiek.
Mm.
Jaka ładna mapa, ja pierdzielę.
Czemu?
Milusi misio.
Mm.
Kuraczek? Nie wiedziałem, co tam pisze.
Cebulaczek.
Tak, kurwa. Tam jest dziewczynka narysowana.
Gdzie?
No na mapie.
Aha. No.
Zajebiste. Ta umiejętność jest chyba najlepsza w tej całej grze. Strzały z dupy. O, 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 nie, skeletalna łza. Aha, kury. Aha, kwiatuszek, no to ciekawe. Kury pod postacią kwiatów przy... najechały krainę.
Tak.
I siały terror, zniszczenie, nienawiść i złość. Ale teraz wszystko się odmieni, przyszliśmy to naprawić.
Tak.
Oszołomione kury.
Krwawe, krwawe rządy.
Kiedy krzyżowcy skończyli pobierać nauki, Akhan posłał ich na cały świat, by szukali sposobu na oczyszczenie serca Kościoła z plugastwa, które się w nim zalęgło.
Masakra. Krzyżacy część czwarta.
Nie wyznaczył im ponadto żadnego jasnego celu. Niektórzy kapłani głosili, że krzyżowcy wysilają się na próżno, że nigdy nie uda im się wypełnić tej misji. Ale nie tak łatwo jest zasiać ziarno zniechęcenia w sercu krzyżowca.
O czym on pierdoli? To nie ma nic wspólnego z tą krainą.
Pierdoliło o krzyżakach.
Jak nie?
Ja myślałem, że powie coś o Celestii.
No ale to była główna siedziba tego.
Zusu.
Mistrza Migena.
Jezu, zabiją mnie.
No weź nie bądź ciot.
Już widzę, jak umieram.
To bez przesady.
A, kucyki zmieniające się w kury. A, zajebiście, <laughs> widziałeś to, kurwa?
Co, to salto?
Salto na łeb i jeb, nie ma głowy. Ja pierdolę, znając życie na najbliższym W F-ie właśnie coś takiego zrobię.
Mhm.
Milusi misio, Milusia Twilight. Cztery Twilight, Incepcja.
Nie.
<laughs> Ja pierdolę.
Genie złota.
Garniec złota.
No wiele to tu nie było.
Ja to wziąłem, co to jest? No jakieś gówno.
Gówno.
Babecka. One, two, three, one, two, three, one, two, three, Rainbow Dash. Kurwa, ten taki mininek z tego. Widziałeś?
Nie.
Mm.
Telewizja.
Tu nic nie ma. Kolejny tęcza. No i co to tyle? Przeszłem całą, a nie, jeszcze kawałek krainy został. O, garniec złota.
Gówno nie złoto.
No co dla ciebie jest gnojem, dla mnie jest nawozem.
Jedno i to samo.
Wędrówne trofeum? Co to jest? Wędrówne trofeum? A, wędrówka trofeum.
Gacie.
Ale to nie ma zręczności.
Gówno.
Spierdalać mi z takim chujstwem. No i to będzie chyba ostatnia tęcza. Coś jeszcze? Gówno. Gówno. Jezu.
Pluj krwią!
No właśnie widzę.
<laughs> Pluj krwią.
Ile zadajesz?
Dobra. No Jezu, dzikie kwiaty. Zaraz ci powiem.
Yy, już ci mówię. A nie, ten buton. Zadaję obecnie tysiąc czterysta. Co to jest?
Gówno.
Yy, gówno, ja pierdolę. To chyba będzie ostatnia tęcza. Nie. Albo nie ostatnia, albo te tęcze do niczego nie służą. Ja się spodziewam, że jak wszystkie kliknę, to dostanę coś w zamian. Jak myślisz, dostanę coś czy chuja?
Nie. Nic.
Kurwa, mi się mi spierdalają.
<laughs>
Tu nic nie ominąłem? Dobra. Dobra, widzę, że na was to tylko karabin. Do widzenia. No ja pierdzielę, ta kraina nie ma końca.
No koniec. Gdzieś.
Jezu, miś boss.
Nie.
Oczywiście, że tak. Zdychaj! Jezu, ten miś jest pojebany, ahaha.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Ale sam chciałeś bossa. W zasadzie mini boss.
No, chciałem właśnie i dostałem. Jeb, zdychaj, szmato, kura.
I gówno dał.
Dawać, kurwi.
I pedel.
Co to jest? Co to jest? Co to jest? Gówno. Tu klikłem, tu klikłem. Co to było? Kolejne Twilight, kolejna Pinkie Pie.
Mhm.
A, miś bije mnie po głowie kutasem.
To ci te biedne kurwy zrobiły.
Yy, obraziły mnie. No na pewno widziałeś jakieś filmiki, Jezu miś. Na pewno widziałeś jakieś filmiki z tego.
To co za miś?
Powiedz mi... Jezus Maria. Góra, góra, to nie prawdziwa góra, góra, Jezu.
Muszę się uleczyć.
Dostałem po dupie. Miś wybuch. Całe to jest chujowe.
Włącz ten chmur.
<laughs> Włącz tę chmurkę.
Co cię tak śmieszy?
Lol.
Przypomniałam sobie coś, co prorok o tobie powiedział.
Co?
Czyli co?
O, nic takiego! <laughs>
Bute kurwa. <laughs> Słyszałeś to? Przypomniało mi się coś, co prorok o tobie powiedział.
Nie.
Co takiego? <laughs> Nic. Słaba w łóżku. No.
Tak. No i po co żeś to zrobił?
Ups, nie ten gusta. A w sumie ten. A, you should not be pass again.
No nie ten.
Czy jak to tam Gandalf mówił, już nie, nie pamiętam.
Co? To nic.
No, Gandalf mówił, nie przejdziesz, bo nie zapłaciłeś. O, co to jest? Znowu jakieś sracze.
No.
O kurwa!
Eee.
Obrażenia zero przecinek jeden. Biorę.
No. Ale wytrzymałeś za to dodatkowo.
Wróciłem na start? Zniszczony rezerwuar? Dobra, odblokowałem wszystkie chmurki.
No, a teraz możesz do mnie raczyć.
Zniszczony rezerwuar, zniszczony rezerwuar. No ale bez jaj, serio? To tyle? Koniec? Już? Nul?
No. No, zero.
Muszę coś sprawdzić.